Zaczyna się z nami powoli, fajna wiksa. Jesteśmy w klubie, no i leje mi się czysta. Chodzimy z ziomalami, na głowie czarne kominiary. Patrzą na mnie typy, mówią, że jestem pojebany. No właśnie, mam uśmiech Jokera, haha. Na blacie leży sobie jakaś biała ściera. Szczena mi już lata, jaram sobie bata, ale z ciebie jest jakaś jebana szmata. Zaczyna się z nami powoli, fajna wiksa. Jesteśmy w klubie, no i leje mi się czysta. Chodzimy z ziomalami, na głowie czarne kominiary. Patrzą na mnie typy, mówią, że jestem pojebany. No właśnie, mam uśmiech Jokera, haha. Na blacie leży sobie jakaś biała ściera. Szczena mi już lata, jaram sobie bata, ale z ciebie jest jakaś jebana szmata.
Jebana szmata, każdy leży najebany. Kolega zjarał już chyba ze 3 gramy. 3 gramy to już kurwa nie przelewki. Ziomek, podaj mi tabletki, o, czemu? Codziennie jest tak samo, chlanie, jaranie i spanie z żadną laską. Potem pobudka o 5 rano, nagrywać nową nutę w kółko to samo.
Zaczyna się z nami powoli, fajna wiksa. Jesteśmy w klubie, no i leje mi się czysta. Chodzimy z ziomalami, na głowie czarne kominiary. Patrzą na mnie typy, mówią, że jestem pojebany. No właśnie, mam uśmiech Jokera, haha. Na blacie leży sobie jakaś biała ściera. Szczena mi już lata, jaram sobie bata, ale z ciebie jest jakaś jebana szmata. Zaczyna się z nami powoli, fajna wiksa. Jesteśmy w klubie, no i leje mi się czysta. Chodzimy z ziomalami, na głowie czarne kominiary. Patrzą na mnie typy, mówią, że jestem pojebany. No właśnie, mam uśmiech Jokera, haha. Na blacie leży sobie jakaś biała ściera. Szczena mi już lata, jaram sobie bata, ale z ciebie jest jakaś jebana szmata.
Weźmy tartana, nowy rozdział zaczynamy. Chętnie każdego tutaj upijamy. Melanż u Sebusia nie zapominamy, tylko zajebiście go wspominamy. Wspomnień wiele nam tutaj przybyło. Gramy zioła, nad Dunajcem się paliło. Kilkanaście litrów wody się wylało. Parę zgonów było, ale było miło.
Zaczyna się z nami powoli, fajna wiksa. Jesteśmy w klubie, no i leje mi się czysta. Chodzimy z ziomalami, na głowie czarne kominiary. Patrzą na mnie typy, mówią, że jestem pojebany. No właśnie, mam uśmiech Jokera, haha. Na blacie leży sobie jakaś biała ściera. Szczena mi już lata, jaram sobie bata, ale z ciebie jest jakaś jebana szmata.